Umiłowani w Chrystusie Panu, drodzy bracia i siostry, czy dzisiaj komuś potrzebna jest modlitwa? Kiedy patrzymy na skupione twarze ludzi przebywających w świątyni, czy widzimy kogoś jadącego w autobusie lub tramwaju i odmawiającego różaniec na małych paciorkach, czy nie wchodzi nam na myśl, po co? Dlaczego to robią i dla kogo się modlą? Szczególnie takie myśli przychodzą, gdy widzimy kogoś chorego, niepełnosprawnego, przykutego do wózka, kogoś, komu przed kilkoma dniami zabrano najbliższego, z kim dzielił całe życie i w kim upatrywał sens swojego istnienia. A jednak ci ludzie, pomimo wydawałoby się zamkniętego nieba i milczącego Boga lub nieobecnego Boga, wydobywają z siebie coś, co zadziwia. Modlą się. Chcą komuś uwierzyć. Do kogoś adresują swoje myśli, pomimo tego, że człowiek niewierzący patrzy na nich z niezrozumieniem. Dlaczego dotknęło cię tyle nieszczęść? Zostałeś doświadczony przez współczesny świat i niby bliskich ci ludzi, a jednak nadal masz nadzieję. Nie zdefiniujemy do końca tajemnicy modlitwy. Dzisiaj Chrystus w tej przypowieści o niesprawiedliwym sędzi i kobiecie, która przychodziła, prosząc go o pomoc, chce dać nam przykład Boga, który nie jest Bogiem nieubłagalnym, który nie odpowiada, ale czeka. Bogiem cierpliwym, który chce, aby człowiek otworzył do niego swoje serce. Jest dość ciekawa gra słów, bo to, co przed chwilą usłyszeliśmy, nie jest dosłownym tłumaczeniem.
Wezmę ją w obronę, żeby mi się nie naprzykrzała i nie przychodziła więcej. Ale dosłownie Biblia mówi w Biblii Tysiąclecia, aby mnie nie zadręczała. Natomiast Biblia Brytyjska w swoim tłumaczeniu mówi, aby mnie nie uderzyła w twarz. A Grecja mówi, aby mi nie podbiła oka, czy też nie szydziła mnie na zewnątrz. To bardzo twarde określenia, a jednak mówią o tym, ile pracy i wysiłku musimy włożyć w modlitwę, aby była ona skuteczna, a jednocześnie pokazują Boga, że nie rozumiemy Go jako twardego i bezczułego Stwórcę, ale tego, który wysłucha, gdy Go prosimy, gdy się poniżymy i będziemy prosić o najmniejszą łaskę. Tragedią współczesnego świata, mówią socjologowie, jest to, że matki uczą swoje dzieci modlitwy, a same się nie modlą. I to jest ten problem, który dzisiaj widzimy także w naszej polskiej rzeczywistości. Czy chodzi o to, aby mieć więcej dzieci dla zwykłej i śmiesznej kwoty, która tak naprawdę sprowadza do tego, że hodujemy te dzieci, a powinniśmy je rodzić i wychowywać. Elementem wychowania jest również to, co nazywa się wrażliwością na sakrum, a więc tym, czym jest modlitwa i świadomość obecności. Ktoś powie, co wobec tego należy dzisiaj czynić, aby uratować świat? Modlitwa jest tajemnicą. To nie jest zwykły potok słów, który wypowiadamy. To jest całodobowa świadomość obecności Boga, że jest ktoś, do kogo mogę się zwrócić. Tak jak żona liczy na męża, mąż na żonę. Tak jak dzieci mają bezgraniczne zaufanie do swoich rodziców, takie relacje powinniśmy również przenosić na Boga i modlitwę. I wtedy nie będzie to ktoś daleki i obcy. Wręcz przeciwnie, ktoś bliski i przyjacielski. Jedną z takich form, która dzisiaj narzuca się Kościołowi jako konieczność, jest modlitwa różańcowa. Wydawałoby się, że odziedziczyliśmy pewien stereotyp, Dla starszych, niewykształconych, ciemnych ludzi przerzucanie paciorków różańca. Nie. Ta modlitwa jest głęboko duchowa i intelektualna, ale trzeba ją zrozumieć. Francuski pisarz i poeta Charles Péguy, który jest twórcą nurtów poezji, tak zwanej poezji metafizycznej, czyli odnoszącej się do Boga, wyznał na temat różańca takie oto słowa. Przez 18 miesięcy nie byłem w stanie mówić Ojcze Nasz. Nie potrafiłem zaakceptować Jego woli. Modliłem się więc do Maryi. Modlitwy do Maryi są modlitwami ostateczności. Nie ma żadnej takiej modlitwy w całej liturgii, której najnędzniejszy z grzeszników nie mógłby wypowiedzieć w całej prawdzie. W całym mechanizmie zbawienia Zdrowaś Maryjo to ostatni ratunek, którego nie można zatracić. Modlitwa ta, odmawiana sercem, wzbudza pragnienie, by śpiewać, nie tylko głosem, ale całym życiem. Miłość do Dziewicy Maryi. I tak można mnożyć przykłady ludzi, którzy odkryli w różańcu wielką moc modlitwy. Dzisiaj pokazane jest to jedno, co powiedział Charles Péguy. Modlitwa różańcowa jest modlitwą ostateczności. We wszystkich objawieniach maryjnych, począwszy od Guadalupe przez La Salette i wszystkie inne miejsca, gdzie pielgrzymujemy, przewija się jedno podstawowe przesłanie, które jest skierowane do wiernych. Modlitwa do Maryi powoduje to, że jego matka powstrzymuje karzącą rękę Pana. To, że świat jest zły i zepsuty, widzimy. To, że w Kościele jest wiele zła, widzimy. To, że sami jesteśmy źli, także zauważamy. Świat jest dobry, bo został stworzony przez Boga. Element zła wnosimy my, czyniąc go bardziej nieludzkim. To, że nastąpi koniec i rozliczenie pomiędzy dobrem i złem, też wiemy. To, że z każdym dniem zbliżamy się do naszego kresu i staniemy przed Panem, o tym też jesteśmy przekonani, choć często nie chcemy o tym myśleć.
I wtedy należałoby jednak zapytać, czy ta modlitwa nie jest krzykiem ostateczności, czy różaniec, który wydawał się czymś staroświeckim i śmiesznym, nie stanowi dzisiaj ratunku nie tylko dla człowieka, ale również i całego świata. On uczy wytrwałości, bo wydaje się długi. Ale dzisiaj nie bez kozery Kościół pokazał Mojżesza, którego ręce podtrzymuje dwóch jego współpracowników. Biblia grecka używa jednego słowa na ten gest podniesionych rąk. Enuma, to znaczy zaufanie. I to jest tak naprawdę cała definicja modlitwy. Rąbek modlitwy tak po ludzku, wydawałoby się często niewysłuchiwanej przez Boga, odsłania nam wzruszający tekst na ścianie afrykańskiego szpitala. Prosiłem Cię o siłę, bo pragnąłem czegoś dokonać. Zostałem słaby, aby nauczyć się pokory. Prosiłem o zdrowie, bo chciałem przedsięwziąć coś wielkiego. Zostałem chory, aby robić rzeczy lepsze. Prosiłem o bogactwo, bo chciałem być szczęśliwy. Otrzymałem słabość, abym szukał pomocy u Boga. Z tego, o co prosiłem, nie otrzymałem nic, a jednak mam wszystko, co chciałem otrzymać. Amen.